Hej, cześć, witajcie z tej strony Bloczu i witam was w nowej serii na kanale, mianowicie Jeden Chunk, w którym to jesteśmy zamknięci, jak nazwa wskazuje, jednym chunku. Tu jest szesnaście bloków. I nie jesteśmy w stanie wyjść poza granicę tego borderu. Co prawda, chyba, chyba jest troszeczkę więcej. Licząc ten, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Ze względu na to, że nie jest to jakby ustawione, że do tego miejsca, tylko jest do połowy tego bloku. Więc dostajemy dodatkowy blok. siedemnaście bloków. Troszeczkę ponad chunk. Ale zainspirowany serią zagranicznego YouTube'a, od dokładnie mówiąc WadZee, mam nadzieję, że dobrze czytam nick, postanowiłem, że zamknę się w jednym chunku. I z czasem będę po prostu ten chunk powiększał. Czyli w przyszłym odcinku powiększymy chunk o dwa bloki. Jeszcze w następnym odcinku powiększymy o trzy bloki i tak cały czas. Jeżeli chcecie dokładnych zasad, będziecie mieli film źródłowy, z którego się wzorowałem, oraz całą serię, jak i kanał twórcy w opisie. Więc zapraszam was tam, abyście się dowiedzieli, na czym dokładnie będzie polegać seria. Na dzień dzisiejszy mam dla siebie przedstawione dwa zadania, mianowicie znaleźć źródło jedzenia oraz stworzyć schronienie. To jest to, co chciałem powiedzieć. Stworzyć schronienie. Może być to trudne. Nie wiem, jak wygląda sprawa z jaskiniami pod nami, czy mamy jakąś wodę, czy nie mamy wody. Wiem, że teoretycznie ta woda nie jest mi potrzebna do tego, aby moje nasiona rosły, ale na pewno będzie to o wiele, wiele łatwiejsze, żeby cokolwiek osiągnąć w momencie, w którym będziemy mieli wodę. Początkiem chyba będzie zajęcie się zebraniem drzew. Mamy jedną brzozę i dąb. To pozwala nam na użycie dwóch różnych typów drewna, jeżeli będziemy robić sobie już schronienie. W tamtą stronę mamy ciemny dąb i chyba nie jestem w stu procentach pewien, ale chyba w tamtą stronę widziałem jeszcze świerk w momencie, w którym e, robiłem świat, ponieważ zrespiło mnie gdzieś tam na górce, ale stwierdziłem, że tam będzie za łatwo, więc przeniosłem się tutaj. Ponieważ tu mamy mniej drzew, to standardowo podnosi troszeczkę nam nasze problemy, nasze wymagania, nasze potrzeby. W sensie, wiecie, o co chodzi. Poziom trudności się podnosi, bo mamy mniej rzeczy. Więc czas zacząć od zbierania drewna.
Tak więc czas zająć się podstawowymi rzeczami, takimi jak kilof na sam start. Możemy zrobić zejście w taki sposób. Zaoszczędzimy troszeczkę miejsca na całej płaszczyźnie, więc to dodatkowy plus dla nas. Ej, troszeczkę więcej bloków do wykopania, bo jednak przejdziemy przez siedemnaście bloków, a nie piętnaście, tak jak chciał kopać przez blok obok. Dobrze, mamy nakopane tyle, ile potrzebujemy, nawet chyba z bloczkiem nadstan, bo jeżeli dobrze policzyłem, to potrzebujemy osiem na piecyk, później dodatkowo na łopatę i na kilof oraz na siekierę dodatkowe siedem. Więc mając szesnaście bloków, jesteśmy z jednym blokiem nadstan. Mając szesnaście bloków, nie siedemnaście. Bloczu! Zacznij myśleć. Kolejną rzeczą, którą trzeba ogarnąć, to nasiona. Obawiam się, że z nasion może nam nic. Nieważne. Jestem po jednym podejściu do nagrania tego odcinka i mogę wam powiedzieć, że nie poszło tam dobrze, ponieważ nie zdobyłem żadnego nasionka. A miałem praktycznie wszędzie trawę, więc jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony i zadowolony, że tu mi się udało. Skoro mamy już nasz, nasze nasiona, to jesteśmy w stanie zrobić farmę. To pozwoli nam jako tako zadbać o nasze jedzenie. Nie będzie to dalej nic dużego, bo o troszeczkę zboża to chciałem zrobić. Ale to już coś. Więc połowicznie można powiedzieć, że mamy już zaspokojony nasz problem z jedzeniem. Nie zbożem. Zboże będzie zaspokojone za niedługo. Za niedługo natomiast może zostać też zaspokojona żądza mobów na mnie. Ponieważ nadchodzi noc, a ja nie mam nic oświetlone. To powoduje, że za chwilkę wyjdą moby i zaczną mnie zjadać. Więc szybko zrobimy sobie dodatkowe patyki oraz na ten moment już przepalamy węgiel. Drzewo na węgiel.
Czy jeszcze jest jakieś drewno w środku? Chyba nie, więc możemy zabrać się za tworzenie pochodni i zacząć tutaj wszystko oświetlać. Na szczęście mamy dosyć ciemno dookoła, więc nic nie będzie zaburzać mojego widoku i będę w stanie powiedzieć, w którym miejscu jest za ciemno, a w którym miejscu jest za jasno. I idealnie dwanaście pochodni nam starczyło. Tam jest posadzonka brzozy i ja ją chcę. Pyk. Mamy to. Bardzo mi jest szkoda tej pszczółki. Mam nadzieję, że z czasem dojdziemy do niej do domu. Ile tam jest bloków? Raz, dwa. Tak, to jest przyszły odcinek. Za dwa, trzy odcinki będziesz już u siebie w domku. Mam nadzieję. Ale skoro mamy już północy za sobą, to przydałoby się zacząć myśleć nad jakimkolwiek domkiem. To oznacza, że muszę zejść pod ziemię i zacząć kopać kamień oraz rozsadzić drzewa dookoła, aby móc mieć z czego budować. Więc krótki spis wydarzeń tego, co będzie, zaraz przed wami i zaraz zaczniemy budowanie. Mamy nasz pierwszy węgiel. Z tego, co widzę, to część z tego węgla jest schowana niestety za borderem. Plus słyszę zombie i szkieleta już od pewnego czasu. Nie dają mi oni spokoju. Nie wiem, czy jestem gotowy na to, żeby się z nimi zmierzyć. Ale bardzo, bardzo mnie cieszy to, jak dużo węgla jestem w stanie stąd wyciągnąć. I zniszczy nam się kilof. Niestety dużym problemem jest to, że w sumie nie dostaliśmy żadnej, żadnego drzewa praktycznie. Jedynie co to tutaj wyrósł nam jeden dąb, którego zamienimy teraz na brzozę, żeby było po prostu więcej. Ale robi się niepokojąco, więc pójdę w takim razie jeszcze na jeden dzień do kopalni i zobaczymy, co stamtąd wyciągnę. Ups, to nie jest to, co chciałem zrobić. Uff. Pół serduszka. To nie jest mój najlepszy wynik. Posiadałem lepsze wyniki w życiu, jeżeli chodzi o moje życie.
Uff. Muszę przyznać, że mocno mnie wystraszył ten moment śmierci. Bliskiej śmierci. Na szczęście posiadamy w tym momencie coś takiego jak Dripstone i Pointed Dripstone, co pozwoli nam na powiększenie naszych zasobów wodnych, o ile takowe kiedykolwiek nastąpią. Problemem jest to, że nie mam jedzenia. Nie mam jak się uleczyć. Ponieważ do tej pory nie wypadło nam żadne jabłko. To będzie ciężkie. Mamy lapis. Zaraz obok tamtej dziury z węglem. Ale to nie jest to, co nam się przyda. Na ten moment przyda nam się bardziej żelazo, tego typu rzeczy. Diamentami też bym nie pogardził, gdyby jakieś miały się trafić. Ale cóż, pozostaje dalej kopać. To żelazo naprawdę mnie bardzo, bardzo boli, ale już w przyszłym odcinku będziemy w stanie je wydobyć. Wielką chęcią zrobiłbym tutaj dodatkowo deski na powierzchni. Problem jest w tym, że nie posiadam desek ze względu na to, że drzewa mi jeszcze nie wyrosły. Podejrzewam, że teraz pójdę sobie troszeczkę A F K i poczekam, aż wszystkie drzewa wyrosną i wtedy zacznę dalszą budowę. Postanowiłem wrócić do kopania i jest to teraz po tej stronie, tutaj jest, jest prawidłowy border. Znalazłem żelazo, nie uwierzycie gdzie. W tym miejscu zakończyliśmy swoje kopanie. Kopałem jeden blok niżej, mamy dodatkowe żelazo, więc jeżeli znajdziemy wodę, to nasze żelazo zostanie przeznaczone na wiaderko, aby móc zrobić dodatkowe źródło wody, które pozwoli nam na lepsze uprawianie roślin. I odkryliśmy Deep Dark. Super. Fajnie, tylko szkoda, że tutaj też nie ma wody. Pod nami jakiś zombie. Tamtędy można by było w miarę bezpiecznie zejść, tylko że na ten moment z moim aktualnym kilofem raczej nie będę się tam pchał. Co prawda za chwilkę sobie chyba tutaj wrócę. Drzewa są naprawdę pechowe, gdyż dalej nie dostałem żadnej, ale to żadnej porcji jedzenia w postaci jabłek. Powoli zaczyna mnie to niepokoić.
Niestety tak samo jak <clears throat> nie dostaję jedzenia stąd, dostaję też jedzenia stąd. Jedną z rzeczy, którą chciałbym utrzymać na tym odcinku, to brak zgonów. Nie wiem, czy zejście na dół jest dobrym pomysłem, ale zrobiłem sobie nowy kilof. Mam pochodnie, więc teoretycznie bym tam przeżyć. Teoretycznie. W praktyce jednak może być z tym problem, więc zaraz się przekonamy, jak mi tam pójdzie. Plusem jest to, że przez to, że byłem daleko, zmniejszyła się liczba mobów, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo jedyne co widzę to tego zombiaka tu. Spodziewałem się tutaj wszystkiego, ale nie tych szczurów. Największym problemem tutaj są te sculk sensory. Nie wiem, czy one mnie tu wyłapią. Chodzi na to, że nie. Więc jesteśmy bezpieczni jeszcze przez jakiś czas. Tak długo, jak nie będziemy mieli kontaktu z tymi sensorami. To może nastąpić niedługo. I napawa mnie to obawami. Na szczęście tam jest blisko, ale jest żelazo. Troszeczkę rzeczy byśmy byli w stanie ogarnąć z tej jaskini, gdyby tylko była ona dla nas bardziej dostępna. Tak się składa, że pada deszcz. To oznacza, że nasze plony zostaną na jakiś czas nawodnione. Nie wiem, czy nie skończy się nasza radość zaraz po tym, jak przestanie padać, ale przynajmniej przez jakiś czas jesteśmy w stanie się nacieszyć tym, że mamy nawodnione pola. Będzie to rosło troszeczkę szybciej. Z drugiej strony żałuję teraz, że nie mam żadnego żelaza więcej niż trzy. Wtedy można byłoby zrobić kaldron i podobno chyba w kaldron jestem w stanie zabrać wodę. Nie jestem w stu procentach pewien, wiem, że jestem w stanie za pomocą dripstone'u jakby rozmnażać wodę. Ale dalej moja wiedza nie sięga. Panie i panowie, mamy to. Wreszcie udało się nam osiągnąć jabłko, które jeszcze zostawić. Na razie zostawmy, może za chwilę pojawi się kolejne. To wtedy udałoby nam się od razu całkowicie uzupełnić głód. Dom jest w trakcie budowy, jeszcze bardzo, bardzo dużo przede mną. Okazuje się, że limitowany zasób drewna, jak i wszelkich innych surowców skutecznie utrudnia takie zadanie.
Czego się nie spodziewałem, że będzie to aż tak trudne. Myślałem szczerze, że będzie to o wiele, wiele łatwiejsze, żeby cokolwiek tu wybudować, a tu się okazuje, że nie dość, że limity miejsca, to jeszcze dodatkowo limity surowców. Bardzo, bardzo trudno to utrudniają i mam drugie jabłuszko. Pięknie. To mi pozwoli leczyć się całkiem? Nie, ale to już spowoduje chyba, że będę mógł się leczyć. Oczywiście. Pięknie. Troszeczkę podreperujemy sobie zdrowie, dzięki czemu będziemy w stanie sobie przez dłuższy czas jakkolwiek funkcjonować. Wreszcie, po tak długim czasie wreszcie mogę mieć całe H P. To mnie cieszy. Zajęło mi to dobre pół godziny. Wyczekanie na wszystkie drzewa, które tutaj miały wyrosnąć. I tak dalej, i tak dalej, żeby skończyć ten malutki domek. To jest nie do pomyślenia, żeby to aż tyle zajmowało. A jednak, a jednak aż tyle zajmuje. To naprawdę, naprawdę mnie niesamowicie zaskoczyło, że ze względu na to, że ten świat jest tak mały, część rzeczy będzie zajmować tak bardzo dużo czasu. Szczerze liczyłem na to, że z wieloma rzeczami uporam się w bardzo szybki sposób i że tak naprawdę jedyne, co będzie sprawiało mi problem, to rzeczy z jaskini i tak dalej. Okazuje się, że jednak, no jednak nie. Jednak będzie więcej rzeczy, które będą sprawiały mi problem i do tych rzeczy będzie trzeba się przyzwyczaić, że one są i że są one problemem. Ale póki co mamy przynajmniej schronienie, mamy gdzie się schować, więc fantomy, które mogłyby mi zagrażać już od przyszłej nocy, teraz nie będą dla mnie zagrożeniem, więc to już jest duży pro- plus. Mamy załatwioną kwestię samego schronienia. Teraz tylko trzeba jeszcze załatwić sprawę z jedzeniem. To będzie już o wiele trudniejsze. Mogę spróbować na ten moment przepalić żelazo i postawić po prostu zwykły kaldron na zewnątrz, tak aby dostała się tam woda. Nie wiem, czy to w ten sposób zadziała, ale warto spróbować. Ponownie Wikipedia przyszła z pomocą. Okazuje się, że jeżeli pada, to kaldron ma pięć procent szans, że w środku zbierze się woda. To oznacza, że jeżeli mam jeden kaldron, to jestem na przegranej pozycji ze względu na to, że zapełnienie tego zajmie nam masakrycznie dużo czasu. Ponieważ na ten moment tutaj w tym bloku mamy pięć procent, że pojawi się ta jedna mała kropla wody. To oznacza, że jeżeli chciałbym to zbierać, to zajmie mi to bardzo, bardzo dużo czasu. Więc chyba po prostu idę za chwilę pod ziemię, zebrać więcej żelaza, ze względu na to, że tutaj brakowałoby mi jednego, żeby zrobić kolejny kaldron. O nie. Moi drodzy, mamy przekrzane. Mamy najazd villagerów. Na szczęście jesteśmy w stanie zrobić sobie w tym momencie tarczę. Jest to tarcza. Zróbmy sobie też dodatkowy, dodatkową siekierę. Pyk, patyki. Na razie kamienną. Jedną z rzeczy, którą chciałbym utrzymać na tym odcinku, to brak zgonów. Pierwszy zgon. Niestety. Ojej, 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 ojej. To jest bardzo duży problem. Dobra, jeden już padł. Jeszcze trochę. O nie, to nie idzie na nich. Zróbmy to tak, żeby ten strzelał tutaj w siemeczka swojego. Żeby oni się nie pozabijali, bo mi chodzi o to, żebym ja nie miał bad omena. Dobra. Jakoś się kiedyś tego pozbędziemy. Jedną z rzeczy, którą chciałbym utrzymać na tym odcinku, to brak zgonów. Drugi zgon przez nieuwagę i zaczytanie się w Wikipedii. Teraz szybko po itemy, bo chyba są poza borderem. Mam nadzieję, że one nie zginęły. Udało się odzyskać itemy, więc jest dobrze. I tak oto, moi drodzy, po wykopaniu troszkę paru linii, dziur i tak dalej, mamy nasze pierwsze diamondy. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Czyżby były cztery?
Cztery diamondy, pięknie. Teraz by nam się przydało zrobić... Teraz się zastanawiam. Na razie ich nie przechować i nie zrobić po prostu kilofa. Za jakiś czas, jak już będzie nam potrzebny. A teraz dalej korzystać z żelazno-kamiennych, w zależności od tego, co musimy wykopać. I najwyżej, jak już będziemy tak bardziej, bardziej doskonaleni, to zrobić sobie właśnie takie diamentowe rzeczy. Ewentualnie jak będzie więcej diamentów, to po prostu się bardziej dozbroić. W zależności od tego, co będzie szybciej. Możecie napisać w komentarzu, którą wersję wolicie. Czy najpierw się dozbrajamy, czy najpierw ogarniamy rzeczy dookoła i dopiero potem się dozbrajamy. Napiszcie swoją opinię w komentarzu i zobaczymy w przyszłości. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, jak i to, że jest nowa seria. Jeżeli macie jakieś propozycje na dodatkowe serie, które będą się pojawiać po tej serii, to piszcie je w komentarzu, a ja będę sobie robił z tego notatki. Jeżeli będzie coś ciekawego, to oczywiście sobie to zapiszę. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za to, że byliście. Zajrzyjcie do opisu, ponieważ tam znajdziecie wszelkie moje social media oraz Discorda, na którego was serdecznie zapraszam, aby być bardziej na bieżąco z moim contentem. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i bam bam.